Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu to wydarzenie promujące mobilność bezemisyjną. W tym roku, tak jak i w poprzednich latach, w akcję włączył się Instytut Myśli Polskiej imienia Wojciecha Korfantego, funkcjonujący wcześniej jako Regionalny Instytut Kultury w Katowicach.
Katowice co roku włączają się w obchody Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu. Od 3 lat spotykamy się m.in. na ulicy Teatralnej, gdzie wspólnie z mieszkańcami, Instytutem Myśli Polskiej, a wcześniej Regionalnym Instytutem Kultury zastanawialiśmy się, w jaki sposób uspokoić ruch na tej ulicy. Rok temu stworzyliśmy parklet, czyli miejsce, w którym się w tej chwili znajdujemy. To jest miejsce, które powstało na 3 miejscach parkingowych. No i są to siedziska dla mieszkańców zieleń i w ten sposób tutaj siłą rzeczy uspokaja się ruch na tej ulicy, a przy okazji powstało miejsce do takich, żeby organizować tutaj takie kameralne wydarzenia kulturalne, z czego korzysta również Instytut Korfantego, który jest opiekunem parkletu i przygotował dzisiaj cały program wydarzeń z tej okazji.
Fantastyczne koncerty, krótkie recitale naszych pracowników Instytutu. Zresztą przygotowali nawet specjalną piosenkę, skomponowali, nagrali właśnie, aby uhonorować ten tydzień transportu zrównoważonego. W związku z tym dzisiaj właśnie już można było wysłuchać premierowej wersji tej piosenki. Staramy się tutaj wszystkie nasze siły i sprawczość naszych pracowników wykorzystać, aby uatrakcyjnić dzisiejszy dzień i wspólnie ze Strażą Miejską, z miastem Katowice świętować właśnie to wydarzenie.
Dodatkowo w ramach Europejskiego Tygodnia Zrównoważonego Transportu przez jeden dzień hejnał zamiast z wieży ratuszowej grany był z budynku Instytutu Myśli Polskiej przez pracownika placówki.